Ewangelia na niedzielę trzeciego sierpnia. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Marność dóbr doczesnych. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spadkiem. Lecz on odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść: pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i, dobrze, i dobra. I powiem sobie: masz wszelkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie. Komentarz, medytacja nad słowem. Jezus mówi, że nie jest sędzią ani rozjemcą w konkretnych sprawach ludzkich. Czyli, że człowiek, korzystając z tego Bożego daru, jakim jest są rozum i wolna wola, winien starać się sam podejmować przemyślane, przemyślane i rozsądne decyzje, a wszystko ma odbywać się w kontekście wiary przylgnięcia do Pana. Następnie nakazuje wystrzegać się wszelkiej chciwości, czyli postawy mieć więcej za wszelką cenę. Stwierdza też, że życie człowieka nie zależy od posiadanych przezeń dóbr materialnych, a chodzi tu o prawdziwe życie, to, to, to życie, w którym także on żyje w swojej wieczności, a nie takie życie przemijające określoną psychę. Życie wieczne człowieka nie zależy zatem od posiadania dóbr materialnych, co raczej od rozdanych. Pełnia, pełni szczęścia człowiek nie zapewni sobie ani nie kupi za największe pieniądze. Ono od tego nie zależy nawet tu na ziemi. Potrzebna jest wyłącznie właściwa postawa wobec Boga, szukanie Jego sprawiedliwości i Jego królestwa. Ułudą jest pomnażanie bogactw w nadziei na zabezpieczenie swego, swego życia doczesnego na długie lata. Przekonaniu swojej samowystarczalności bez postawy dziękczynienia za otrzymany dar dzielenia się nimi. Na koniec sentencja podsumowująca mądrościowa. I tak dzieje się za każdym z każdym, czyli traci swoje życie wieczne i marnuje doczesne. Kto gromadzi skarby dla siebie, nie jest bogaty u Boga. Dziękuję.